Cześć, moi drodzy, witam Was w kolejnym materiale na moim kanale i dzisiaj kolejny airdrop, tym razem mamy OraiDEX, więc sprawdźmy, co się nam tutaj należy, ile nam się tutaj tego nazbierało. I jeśli chodzi o stronę, no to oczywiście znajdziecie jak zawsze w opisie tego wideo. Jeśli w ogóle chcecie zacząć zbierać takie airdropy, no to pamiętajcie, że na samym początku trzeba sobie kupić właśnie ATOM'a, później ATOM'a przesłać na Osmosis i tam już wymieniać na inne tokeny, aby później mieć możliwość w ogóle zbierania takich airdropów. Oczywiście nagrałem też o tym wideo, więc jeśli nie wiecie, jak to zrobić, no to u góry znajdziecie zaraz w karcie właśnie link do tego wideo i cofnijcie się do poprzednich materiałów. Moi drodzy, lecimy już bezpośrednio z tym airdropem, który mamy tutaj na ekranie naszego komputera. No i tutaj mamy dość prostą sprawę, dość prostą rzecz. Oczywiście po przejściu na stronę Keplr poprosi nas o dodanie kilku sieci do naszego portfela Keplr i następnie dodajemy je. Przechodzimy sobie w zakładkę Claim oraix i tutaj mamy do wyboru kilka sieci. No i oczywiście, jeśli mieliście tutaj coś na oraix, no to dostaniecie sobie ten bonus, aczkolwiek ja osobiście tego tutaj nie miałem, jak widzicie, i na whitelistie też nie jestem. Sprawdźmy sobie Atom Cosmos Hub. No i tutaj, moi drodzy, mam total, czyli całościowo mam 461 sztuk do odebrania, a w tej chwili mogę sobie odebrać 184 i teraz to odbierzemy. Także klikamy sobie Claim oraix. No i niestety transaction full, account does not exist on chain. Send some tokens there before trying to query sequence. Więc, moi drodzy, po prostu musimy jakieś tokeny wysłać tutaj właśnie na tą sieć, żeby mieć możliwość odbierania. Więc, moi drodzy, przechodzimy sobie do zakładki tutaj Bridge. Mamy Requesting Connection, klikamy sobie Approve, drugi raz Approve i w tej chwili przelewamy sobie jakieś właśnie tutaj środki z Osmo, z Atoma, czy jakiegośkolwiek inne na oraix Chain, czyli na ten chain tutaj docelowy. No niech będzie, przelejemy sobie Osmo, mam tam jakieś grosze w tej chwili właśnie 0,87, także sobie to przelejemy. Tylko dosłownie chwila, nie mogę chyba Osmo przelać, to i tak, dobra, no to przelejemy sobie Atoma, niech będzie. Mam 0,12 Atoma w tej chwili, no to przelejemy sobie 0,1. 0,1, transfer to Oraichain i teraz mamy potwierdzenie, oczywiście wybieramy sobie tutaj prowizję, najmniejsza niech będzie i za chwilę 0,1 Atoma powinno się pojawić na oraixChain, czyli na tej sieci docelowej, aby odebrać te airdropy. Także czekamy chwilkę. Transaction successful, więc za chwilę powinniśmy widzieć właśnie te atomy tutaj na sieci oraixChain, więc poczekamy jeszcze dosłownie momencik, odświeżymy sobie stronę.
Dobra, jak widzicie, moi drodzy, Atom jest już 0,1 Atoma jest już na OraiChain, także już powinniśmy mieć możliwość odebrania tutaj tych airdropów. Także jeszcze wracamy do zakładki Claim oraix i wybieramy sobie tutaj sieć Atom Cosmos Hub i sprawdzamy, czy teraz możemy potwierdzić, a powinno to już wszystko przejść. Ok, mamy, bo mamy już tutaj możliwość potwierdzenia. Oczywiście ja jeszcze tokenów ORAI nie mam, więc fajnie, że jest tutaj możliwość zerowej opłaty, więc zobaczmy, czy przejdzie to po zerowej opłacie. Jeśli nie, no to zeswapujemy sobie atomy, które sobie tutaj wysłaliśmy, ale myślę, że powinno, tak, przeszło. Moi drodzy, jak widzicie, 184 sztuki oraix mam już potwierdzone, ja ich jeszcze nie mam w tej chwili na portfelu, one jeszcze nie doszły. Nie wiem, w jakim czasie tutaj nam dojdą, więc nie będę czekał. Po prostu jeśli do końca tego wideo one się znajdą na portfelu, no to Wam pokażę. Jeśli nie, no to pewnie będą na dniach. Lecimy dalej, Osmo, sprawdźmy. Za Osmo tutaj z tego co widzę nie mam żadnego bonusu. Za Juno jest tutaj jakiś mały bonus, więc sobie też potwierdzimy. Ok, klikamy Approve. No tutaj rzecz jasna, po prostu KWT Milki nie mogłem mieć rodzaju, no bo ich nie mam w posiadaniu, nie mam ich w portfelu, więc no po prostu nic się nie dostanie. Ciekawy jestem jak... O właśnie, wczytało mi. Właśnie miałem mówić, że ciekawy jestem, dlaczego mi tutaj nie wczytało Osmo, skoro Osmo mam. Ale jak widzicie, drugi raz wszedłem sobie z innego, wszedłem na Osmo i pojawiło mi się już tutaj do odebrania. Także moi drodzy, potwierdzamy jeszcze tutaj za Osmo. Klikamy sobie tutaj na zerowe fee i również tutaj potwierdzamy. Także u mnie za Toma, za Osmo i za Juno dostałem tutaj częściowe, jak widzicie, oraix tutaj tokeny. Wszystkie są już tutaj potwierdzone. Właśnie widzę, że nawet na telefon dostałem potwierdzenie, że transakcje tutaj przeszły. Sprawdźmy teraz na portfel, czy coś wpadło. Nie, no jeszcze żadne tutaj tokeny ORAI nam nie wpadły niestety, więc pewnie wpadną tutaj później. Nie wiem, może za godzinę, może za 2 godziny, może za kilka dni. Nie wiem, jaka jest dystrybucja tego tokena, czy będą to robić od razu, czy po prostu trzeba będzie na nie poczekać. No ale najważniejsze, moi drodzy, że mamy potwierdzone na tych trzech sieciach, więc tylko już kwestia tego, żebyśmy teraz poczekali, aż te tokeny znajdą się bezpośrednio na naszym portfelu. Jeszcze tak, moi drodzy, pod koniec tego odcinka przejrzę sobie jeszcze raz te sieci. Jak widzicie, Cosmos, czyli Atom, mamy już claim, czyli potwierdzone. Na Osmo też mamy już potwierdzone, na Juno też jest potwierdzone, więc wszystkie trzy transakcje mamy tutaj w moim przypadku potwierdzone. No i teraz tylko czekamy, aż te tokeny dojdą na nasz portfel. Spójrzmy sobie jeszcze raz na status. No niestety nie mamy tutaj żadnych tokenów, chyba że to będzie na sieci ORAI Bridge, w co wątpię. Tak tutaj no też nie mamy ORAI. Moi drodzy, po kilku godzinach widać, że mamy już oraix na portfelu, mamy tutaj 291 sztuk potwierdzonych. No jak sobie spojrzymy właśnie też na swapa, no to 291 sztuk w tej chwili jest warte całe 2,79 dolary. Aczkolwiek no łącznie dostałem tutaj coś koło 730 sztuk, no to jest jakieś 7 dolarów. Także nie jest to jakiś majątek, ale no jak za darmo to można przyjąć, a kto wie, może będzie to coś warte więcej w przyszłości, albo będzie miało jakieś fajne zastosowanie dla całego tutaj ekosystemu, może będzie to można stakeować, bądź jakieś inne magiczne rzeczy. Także moi drodzy, to wszystko w tym krótkim materiale. Pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału, o kliknięciu dzwoneczku, łapki w górę i pozostawieniu komentarza pod tym odcinkiem. Także trzymajcie się, do zobaczenia w następnych materiałach. Cześć!